Witajcie, kochane, kochani wszyscy. Mam dzisiaj dzień wolny. Poszłam sobie przejść się na spacer. Tutaj do tego parku chciałam pójść do centrum miasteczka, ale niestety mój ból zatrzymał się w pięćdziesięciu procentach nasilenia. No i ja właściwie to nie wiem, jak to teraz będzie postępować, ten ból mojej nogi, bo to tak wygląda, jakby teraz od strony stopy i łydki szło mi to do góry. I ja to czuję teraz znowu z powrotem w udzie. Nie wiem, czy ten <laughs> ból nerwowy się cofa, skąd przyszedł, nie wiem. No ale miejmy nadzieję, że będzie już lepiej, na pewno nie gorzej. Pierwsze co, to oczywiście wszystkim kobietkom, no i przy okazji sobie, a co tam, wrzuciłam na kanał życzenia z okazji święta naszego, z okazji święta kobiet. No i wrzuciłam tam linka w komentarzu. To jest nagranie Edwarda Hulewicza, stare polskie nagranie, piosenka z okazji Dnia Kobiet. I właśnie tam w drugim komentarzu napisałam, żebyście zwrócili uwagę na tą naszą polską, przede wszystkim naszą polską kulturę. Jaka była zachowana elegancja. Na pewno większość z Was pamięta, jak to chodziło się pod krawatem, a to muszka, a to frak, a to garnitur. Kobiety nosiły żakiety, sukienki, szpileczki. No po prostu to był szyk i elegancja. A co się dzieje teraz? Co się dzieje teraz? Teraz to tylko yy, młode dziewczyny świecą gołymi dupami, pompują cycki i aby jak najwięcej ich było na wierzchu. No to jest po prostu żenada. Ja owszem, okej, można pokazać yy, kawałek swojego ciała, ale niech to będzie wszystko zrobione z jakąś klasą, z jakimś umiarem. Także no już nie będę tego yy, komentować, bo Dla mnie to jest po prostu dramat. Tragedia, w cudzysłowie oczywiście, bo tragedia to zupełnie co innego mówi, albo czy ten dramat, ale tak się mówi potocznie, że jest to nieeleganckie, bynajmniej mało eleganckie, żadnego nie ma w tym szyku ani gracji. No, wiecie, o co chodzi, prawda? Szkoda, że już te czasy minęły. To już nie wróci, to już nie wróci, ale było kiedyś zupełnie inaczej. Ludzie się szanowali, jakoś wszyscy tak jakoś przyjaźniej żyli ze sobą. Było fajnie, było przede wszystkim ciepło, przytulnie, obojętnie jakby się na to nie patrzyło, ale było o wiele, wiele lepiej. A teraz każdy sam sobie, pogoń za pieniędzmi, ludzie nie zauważają, co się wokół nich dzieje, co jest za plecami, co jest obok, tylko patrzą z takimi klapkami na oczach i prują przed siebie w takiej bezsensowności. To jest takie moje odczucie. Ale to nie jest tylko moje odczucie, bo taka jest rzeczywista prawda. Jest to bardzo smutne, przykre. No cóż, tak świat się zmienił. Świat. No, świat tworzą przede wszystkim ludzie, prawda? Natura, zwierzęta. No i jest to smutne. Chodziło się kiedyś po knajpach, po dyskotekach i to wszystko miało zupełnie inny obraz. Każdy się fajnie bawił i na dancingi człowiek chodził, chociaż był młody, to fajnie było się również pobawić z tymi starszymi nieco ludźmi i był klimat, każdy się szanował. Takie czasy były, że za każdym razem, jak się szło na tą dyskotekę czy na dancing, każdego było stać na to, żeby sobie kupić w ciągu wieczoru kolację na gorąco. Ja pamiętam, zawsze przeważnie zamawiałam dewolaja, zestaw surówek na półmisku, słuchajcie, kartofelki zapiekane, kuleczki. No i oczywiście co? No drina, nie? Drina jednego czy drugiego, no wystarczyło. I naprawdę z kulturą człowiek się potrafił bawić. Oj, były fajne czasy, a teraz te dziewczyny, te kobiety.
To im większy cyc, to ona uważa, że ona jest lepsza od tej drugiej. No przecież to jest normalnie, <laughs> słuchajcie, to, to, to nie jest żart, to jest normalnie taka głupota poniżej pasa, że to po prostu się nie mieści, wiecie gdzie, nie? No. Były też lokale, gdzie ym, tam był po prostu wymagany strój elegancki, tam byle jak, czy tam w dresach, czy tam w jakimś tam powyciąganym swetrze, no to nikt nie mógł wejść, bo zachowana była kultura, był właśnie nałożony większy nacisk na to, żeby zachować y, tą kulturę w lokalu. A teraz? A teraz to tylko i wyłącznie jakiś teatr, filharmonia. No to jest właśnie jakoś tak ten wygląd wymagany. Co tutaj jest za mapa? Coś tam, jakieś leśne tereny. No. No, a tutaj spaceruję sobie powoli, powoli. No, chciałam iść właśnie na to miasteczko, ale niestety nie ma co się przesilać. Najgorsze są właśnie te nocki. Aby tylko móc przespać noc. Córka mojej podopiecznej, słuchajcie, pichci w domu. No i mówi, że ja mam jutro urodziny. No ja mówię, że no tak. Ja mówię, no chciałam coś po prostu kupić, yy, wyjść na miasto, ale no niestety przykro mi, nie dam rady. No takie w tym roku yy, mam urodziny i nic na to nie mogę poradzić. A ona mówi do mnie, że ale, że ona wie o tym, bo syn już jej nadał, że ja mam urodziny jutro. No i ona będzie robić jakieś ciasteczka, sobie wyobrażacie?
Ale miło, <laughs> haha, ale miło się zrobiło, chociażby na samą taką wiadomość. No i powiedziała mi, że to będą jakieś hmm, ciasteczko, jakby takie drożdżóweczki z miodem, z orzechami mielonymi. Yy, no i to będzie jakby na zasadzie rolatki. Tak zrozumiałam. I ta rolatka będzie cięta. I to będą takie ciasteczka, takie ciasteczko drożdżóweczki. No, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Ona już jutro chyba jedzie. Pytać to nie pytałam, ale przeważnie ona jest zawsze ten jeden dzień cały, wtedy kiedy mam wolne. I na drugi dzień rano po śniadaniu jedzie do domu. Także no zobaczymy. I tak jak Wam obiecałam, też postaram się zrobić zdjęcie, co upichcą na um, Abendessen. No to jest tak jakby ten ich obiad. Um, przesunięty na godzinę osiemnastą w, w porze kolacyjnej. No. A ja w Polsce też y, tak właśnie jem obiad piąta, szósta, no bo tak mi pasuje, nie? A tutaj po prawej stronie jest y, swimming pool, to jest po angielsku akurat. Y, Schwimmpole, to jest po, niemiec, po niemiecku, chyba tam dobrze mówię, każdy Niemiec by zrozumiał, o co chodzi, bo język niemiecki to jest taki, że jak już się zna słowa, określenia, to można kombinować i z każdym Niemcem <laughs> się dogadasz. I ja to tak nazywam. Schwimmpool. Schwimmpool. <laughs> Jo, <laughs> jo. Oni tak akcentują te tak. Jo. No i co, nie wiem, czy tam dalej pójdę, czy w ogóle warto, bo tutaj właściwie tak naprawdę to nie ma gdzie chodzić, no, no ale najważniejsze, żeby było tylko świeże powietrze, żeby słoneczko świeciło, no bo cóż jeszcze więcej trzeba, tak? Ale ja pójdę dalej, zobaczymy, co tam jest. Nigdy tutaj w tym kierunku nie chodziłam. Tam domki postawione są. Wybudowali się Niemcy. Tak, oni się tutaj budują. A co? No gdzie mają te pieniądze yy, wkładać? Szparkasę lokuje wszystkie ich pieniądze, a potem wypłacają. I się budują. A to tu, a to tam. No i żyją.
Mają takie możliwości pracować, żyć na wszystko. Generalnie ich stać i jeszcze stać ich na to, żeby odłożyli sobie pieniądze do banku. No takie mają życie bezstresowe. No i co tu się oszukiwać? Ludzie żyją do i stu lat, i ponad stu lat. No tak. Dług, długa żywotność zależy od tego, żeby nie mieć tego stresu. No, spokojne życie to jest najważniejsze. No, ale nie zawsze jest to ludziom dane, prawda? No ja tutaj nie pójdę dalej, bo to już jest o łańcuch, a tam się uliczka kończy, czyli tam jest jakaś posiadłość prywatna, więc będę wracać. No. O, zrobiłam przybliżenie, tam zjeżdżalnie są, ślizgawki i można sobie zjeżdżać i plum do wody z powrotem. Halo! <laughs> No, a jeszcze wracając do tych moich urodzin, to wspomniałam na jakimś tam poprzednim filmiku, tak zażartowałam sobie, że, <laughs> że może ci Niemcy, że ta rodzina może stano, stan, stanie na wysokości zadania i patrzcie, wykrakałam. <laughs> No, ja naprawdę zażartowałam sobie tak, no bo to ja powinnam coś zrobić, czy kupić jakiegoś kawałek ciasteczka, czy, czy czegokolwiek. Fakt, że ja mogłam też yy, powiedzieć synowi podopiecznej, ale wiecie co? On nie ma zielonego pojęcia w ogóle, o co chodzi. Bo ja nawet jak jemu czasami napiszę <clears throat> listę, żeby coś kupił, na przykład jakieś rybki w puszce, czy, czy jakiś ser, czy coś, to on za każdym razem przy, przywozi to samo, aż ja muszę jemu powiedzieć albo z internetu puścić jakieś zdjęcie, to on robi sobie w swoim aparacie zdjęcie, żeby pamiętał, że coś innego ma kupić, a nie to, co zwykle. Także dlatego no też w sumie nie pomyślałam o tym, żeby on kupił. Dałabym mu oczywiście jakieś tam pieniążki, bo zawsze mam, każdy wiadomo z nas ma, jak jedzie gdziekolwiek, no bo bez pieniędzy <laughs> ruszać to się w ogóle no nie można, no jak. No i ale sobie tak pomyślałam, co będzie, to będzie, trudno. Ja jeszcze z tym bólem, ech. Najważniejsze, słuchajcie, żeby było zdrowie. E, oprócz tej mojej nogi e, to jest zdrowie i trzeba to po prostu doceniać.
Wszystko, słuchajcie, trzeba doceniać. Ludzi, to co się ma. Nie narzekać, jeżeli się nie ma więcej, jak na przykład mogą mieć inni. Nie można zazdrościć nikomu. Nie można, no nie powinno się zazdrościć nikomu. Ciesz się po prostu tym, co masz. Ciesz się tym, co masz, bo inni mogą mieć gorzej albo mają gorzej. No, a ci, co mają gorzej i jeśli są dobrymi ludźmi, to naprawdę warto im pomóc. Warto pomagać. Ja na przykład y, jestem tej zasady, że jeżeli warto komuś pomóc, obojętnie w jakiej formie, czy słownej, czy materialnej, ale ten ktoś musi też troszkę chociaż na to zasłużyć. Przede wszystkim musi być dobrym człowiekiem. No, tak trzeba sobie na wszystko zapracować, jakkolwiek. Jak widzę, że ktoś się stara, to ja też potrafię pomóc, żeby to staranie tej osoby jakoś bardziej zaowocowało i żeby ten człowiek był chociaż odrobinę bardziej szczęśliwy z tego, do czego dąży na przykład. No, ja nawet wam dam taki przykład. Yy, tam w tym bloku, gdzie mieszkam, to jest sąsiadka, yy, mieszka piętro wyżej i ona jest samotna. Oczywiście nie na tyle samotna, że nie ma rodziny, yy, ale na co dzień mieszka sama i ma pieska. I któregoś dnia zapytałam się jej, czy jeżeli będzie miała kiedykolwiek jakąś potrzebę wyjścia czy wyjechania, a piesek miałby na przykład, potrzebowałby opieki, to ja bardzo chętnie zaoferuję tą opiekę. Póki jestem w domu, to nie ma żadnego problemu, żeby ona po prostu zapukała do moich drzwi czy zadzwoniła i powiedziała, że potrzebuje odrobinę tej mojej pomocy. Słuchajcie, ona była taka zdziwiona, że ja w ogóle coś takiego oferuję i mówi: serdecznie pani dziękuję za dobre serce. Serdecznie pani dziękuję, naprawdę jestem zaskoczona. A ja mówię do niej, proszę nie być zaskoczoną, tylko po prostu ja bardzo kocham zwierzęta. Wiadomo, różnie w życiu bywa.
I ja chętnie z pani pieskiem posiedzę, czy wyjdę na dwór, czy coś. Proszę mi tylko powiedzieć, dać jedno słowo powiedzieć i nie ma żadnego problemu. Dla mnie to będzie wręcz przyjemność. Taka jestem. A ja naprawdę nawet się nie spodziewałam takiego błysku w jej oczach, że ona mi tyle razy dziękowała za to, że ja jej to powiedziałam. To wiecie co, to normalnie mi samej jeszcze bardziej serce urosło. No. Także, kochani, jeżeli macie w sobie empatię, jeżeli potraficie pomóc jakkolwiek drugiemu człowiekowi czy zwierzęciu, warto pomagać. A to się wam odpłaci trzykrotnie na plus. Uwierzcie mi. Nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że tylu ludzi już zasubskrybowało mój kanał. Kurczę, i wiecie, jakie mam yy, hmm, odczucie? Ja nie jestem sama. Oczywiście mam rodzinę, tak? Ale ilu ludzi ja mam wokół siebie, tak jakby tuż pod ręką, w zasięgu ręki. Przecież to jest cudowne. To jest cudowne, słuchajcie. Ja się tak cieszę, że oglądacie moje filmiki, że komentujecie. No naprawdę. Ogarnia mnie wielka radość. Za każdym razem. No i wracam tutaj spacerkiem przez park. Słuchajcie, jest zimno. Taki przeszywający zimny wiatr. Kurczę, normalnie mam ręce zimne, moje dłonie. No czapki nie wzięłam, kurczę, bo po, pomyślałam sobie, no wiosna, tak? Marzec, yy, około do czternastu piętnastu stopni na plus, yy, a najniższa to sześć stopni, no to kurczę. No to już yy, z tą czapką dałam sobie spokój. Ale dzisiaj by mi się przydała. Yy, ja tak w ogóle przy okazji chciałam podziękować za komentarze, które kochani mi piszecie pod filmikami. No i odbieram, odczuwam, że jest bardzo dużo pozytywnych ludzi na moim kanale, z czego bardzo się cieszę. No, bardzo naprawdę się cieszę z tego powodu. Przybyło y, takich mądrych kobitek do mnie, a o to mi zawsze o to mi chodziło. I naprawdę widzę, że coś się zaczyna ruszać.
Fajne te komentarze, długie, konstruktywne. Naprawdę bardzo mi miło, bardzo fajnie mi się je czyta. I tak jak zawsze powtarzam, odpiszę na każdy komentarz, bo każdą osobę traktuję indywidualnie, nietuzinkowo. Albo że przeczytam komentarz yy, i zostawię go sobie yy, jakby odłogiem, nie? Nie. Jeżeli ktoś napisze do mnie yy, cokolwiek, to na pewno się odezwę. Ja jestem osobą komunikatywną i bardzo, bardzo lubię kontakt z ludźmi. Mnie osobiście interesują tematy takie życiowe, z życia wzięte. Niekoniecznie polityka, bo z polityki to ja jestem noga, no wiem, co się dzieje w kraju, <laughs> kto zarządza krajem i tak dalej i tak dalej itp. Takie wiecie, podstawowe informacje, no wiem, znam. Yy, wiem, jaka jest sytuacja w naszym kraju, ale o polityce to tak raczej jak najmniej, że tak powiem. O sporcie to w ogóle jestem noga. Yy, o czym jeszcze? O, o podróżach mogę yy, dyskutować, o pracy, o życiu. Yy, no nie tylko w Polsce. Yy, o życiu na całym świecie mogę dyskutować. Tak, yy, więc jeżeli ktoś ma jakiś temat, to można by było go roz, jakby rozkręcić, rozwinąć, co byście chcieli wiedzieć. No i może po prostu chcecie, żebym poruszyła jakiś wątek z życia wzięty. No, jak będę miała wenę, no to będę miała też i gadanego, nie? <laughs> No i bardzo yy, będzie mnie cieszyć to, że będziecie pisać komentarze i my wspólnie pomiędzy sobą możemy sobie właśnie pisząc podyskutować. I tak będzie bardzo fajnie. No jak mi się ten kanał rozkręci, to oczywiście też y, mogę zrobić live'a, na żywo prowadzić. Ym, y, no, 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 te, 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 no co? Konwersacje z wami, no, wyleciało mi to z głowy. <laughs> Najważniejsze, kochani, żeby być naturalnym, szczerym, prawdomównym, otwartym, a nie jakieś tam fibździ, fibździ, yy, jakieś tam zmyślone yy, historie, opowieści. Nie, ja tego nie lubię. Ja tego nie lubię. Ja normalnie lubię rozmawiać yy, o tym, co się dzieje na świecie na daną chwilę, co się działo, albo co może się dziać. No. No. Zatem zapraszam Was wszystkich do komentowania i może podsuniecie mi jakieś Pomysły na jakiś temat, żeby sobie właśnie pogadać, a wy później ocenicie tą moją wypowiedź, ten mój wykład. <laughs> Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Ślę całusy. No i co? I wszystkiego najlepszego dla was, kochani.